Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, oczywiście w imię Kane'a i Bractwa Nod, wszystkich braci i sióstr w kolejnym, jak może dobrze pamiętam, aczkolwiek może mnie pamięć myli, w dwudziestym, prawdopodobnie siódmym odcinku z cyklu Let's Play, czyli Zagrajmy w Need for Speed Most Wanted. Dzisiaj przyszedł czas na to, żeby rozprawić się z Baronem, dziesiątym kierowcą z czarnej listy, a między innymi naszym zadaniem będzie dzisiaj pobawienie się w kamienie milowe. E, a jest ich trochę, e, ponieważ mamy ich siedem. I tak, dzisiejsze kamienie milowe to notowania ponad dziesięć tysięcy podczas pojedynczego pościgu, próba zniszczeń trzydzieści tysięcy, e, musimy e, e, wziąć udział w pościgu co, trwającym co najmniej pięć minut oraz e, ominąć blokady drogowe co najmniej cztery, więc może to trochę potrwać. No i oczywiście tradycyjnie fotomandat sto siedemdziesiąt pięć, sto osiemdziesiąt pięć, o i trochę, no ostro, dwieście dwadzieścia pięć. Dobra, także nie traćmy czasu, zaczynajmy, przejdźmy do jazdy. Dzisiaj wykonam e, kamienie milowe trochę innym pojazdem, mianowicie Mitsubishi Eclipse, którym zdobyłem od Barona. Nie Barona, co ja gadam.
Suspect's driving a black Mitsubishi. Speeds are way over the limit.
Od Big Luke.
Vehicle taking off, code three.
No, myślałem, że hamulec nie działa.
I've got you now. Go ahead.
I'm gonna need some code three cover. Uh, nothing seems to be working.
ten four, Charlie four. I'm clearing units right now.
Jedziesz? No jedź, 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 stary. Jedziesz. To jedziemy. No, to jedziemy. Juhu!
Yeah, there he is. I got him. Code three.
Dzisiaj mam nadzieję yy, uda mi się nagrać odcinek bez przekleństw. Oby.
Lost my visual.
Jeju, czemu ty tak wolno jedziesz, panie policjancie?
Oh, yes, I just closed the gap. I'm right behind him. Uh, yeah, I'm gonna try to stop this fifty-nine.
Yeah!
Dispatch, request ten seven three. Rewrite cover captive. All right, uh, let's get on it. Give me everything you got, dispatch.
O nie, fuck off.
Having a hard time with this guy.
Roger that, Charlie four.
Szybko, bo mamy mało czasu, bardzo mało czasu.
Units have detailed and are en route.
Uderzam wszystko, co się rusza, żeby zdobyć trochę pieniędzy.
Suspect M V A, he just clipped a civvy.
Wow, o cholera, nie udało się. Trzy radiowozy, super. Ale dziwnie się prowadzi tego Mitsubishi. Oczywiście do wyścigów, imprez wyścigowych skorzystam z Toyoty, ponieważ ona jest szybsza od tego samochodu.
Four. Advise on your situation.
Uh, we're having a hard time keeping up. Uh, I might need a hand out here.
Jedziecie czy nie? Chodźcie. Pieski kochane drogi.
I'll run to the edge, stand by. All units go to your stations now.
O, już drugi poziom poszukiwań, bardzo dobrze.
Charlie eighteen.
Blokady drogowe, na blokady drogowe czas.
Uh, dispatch ten thirty-three, ten thirty-three. Give me everything you got.
Jadą. O, aha, dobra, jest.
Okay. What the road? P C, P A. Suspect's attempting to run me off the road.
No jedźcie.
This is Charlie two nine. We've set up a roadblock ahead of you guys.
O, jest blokada drogowa, super. Jedziemy przez nią. Yeah, baby!
He's gone through the block.
A może się zabawię w destruktora. Yeah, zniszczyłem radiowóz, super. A teraz jedziemy, czym prędzej. Dobra, to już nie ma sensu. Jedziemy dalej. O, mamy połowę notowań wymaganych. Szybko, może jeszcze jakaś blokada drogowa będzie. Oczekuję tego. Poczekamy, aż posiłki zostaną wezwane. Yeah, dzięki. Nie całuj mnie w dupę, bo gówno poczujesz. Pamiętaj to. Let's go! Fuck yeah! What? Where the hell? Gdzie oni jadą? No jedźcie! Ja nie mogę, dobra. O, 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 jest. Fuh! Myślałem, że mnie aresztuje. Dobra, jedziemy. Dobra, inaczej się zabawię. Yeah! O, próba zniszczeń zaliczona! Ale radiowozy jeszcze są na horyzoncie. Jedziecie? Chodźcie, pojedziemy tędy, drogi pieski. Tylko dwa radiowozy, ale dwadzieścia sekund. O, jeszcze minuta do zakończenia pościgu. Do, co ja gadam, do zakończenia pościgu. Do uzyskania kolejnego kamienia milowego. Proszę, niech tu jakaś blokada będzie. Nie, czas ucieka! Time flies! Dobra, mamy kolejne wsparcie, zostało wezwane. O, notowania zaliczone, fajnie.
He's tearing through the boardwalk.
Jeszcze dwadzieścia sekund niecałe i kolejny kamień, e, kamień milowy zaliczony. Zostaną już tylko blokady. Fuck you! <laughs> Haha! Dostałeś w dupsko. Tędy. Dobra, próba czasowa zaliczona. To tylko blokady zostały. Oby były gdzieś w pobliżu. Chyba że pojedziemy na autostradę. Dobra, to jest dobry pomysł. Tam zazwyczaj są te, e, blokady i to dużo.
Copy that, Charlie twelve. I've got ground units clearing up and en route.
Nie, tędy nie, bo ja chcę trochę też tędy, bo na hor-, nie na horyzoncie, tylko za sobą. Dobra, o! Kolejny radiowóz poszedł się wąchać. Jezu, gdzie są te blokady? Dawać mi te blokady! Jest! Następna. Już będziemy mieli połowę. Yeah! Fuck yeah, baby! Dobra, jedziemy na autostradę. Nie mówcie, że tylko... A, dobra, jest jeden, jedzie, jadą, jadą. Tylko dwa. Trzeci na horyzoncie. Eclipse daje radę, cholera. A już chciałem Toyota Supra wziąć.
ten four, Echo twelve.
O, kolejna blokada, super.
Detailing units now.
Fuck you! Przepraszam, to było niezamierzone. Dobra, została tylko jedna blokada policyjna i mamy wszystkie kamienie e, milowe główne zaliczone. Fuck you, baby. Mówiłem, że jak pojedziemy na autostradę, to będzie dobry pomysł.
one Echo twelve. five one requesting update.
O Jezu, tylko trzy radiowozy. Ale blokada drogowa może być w pobliżu. Yeah, tak wam zrobię. Ha, zablokowałem jeden radiowóz. Gdzie ta blokada? No, dziadu. Gdzie ta blokada? Ludzie! Dawać mi tą blokadę! Tylko jednej mi brakuje. Jedną, poproszę o tą jedną, jedyną. Panie Boże, spraw, żeby blokada była w pobliżu.
Panie Boże, proszę cię, niech ta blokada będzie w pobliżu!
All units, C B advises pursuit now condition three.
O, trzeci poziom poszukiwań. Zapowiada się ciekawie. Tylko jeden radiowóz. Żebym nie, żebym tylko go nie zgubił.
Uh, code six party lost. I need set up A S A P.
Nie!
Copy units be advised. Vehicle was last reported heading east through the city interchange.
O, jest blokada, jest blokada, będzie szansa.
Container set up at ten block.
Uh, dispatch, code.
Jest! Tak! Juhu! Super! Raśnie! W imię Kane'a i Bractwa Nod my nigdy nie przegrywamy! Teraz możemy spokojnie uciec policji. A, już dziesięć minut. Może jeszcze zdążę się w czasie zmieścić kamienie milowe.
Bravo two seven, count me in. I am code three to your location.
This is two four. That unit's just in front of me. I'm following the chase.
Nie mogę zgubić tej policji. O! Jeszcze tu tylko uderzymy, w razie czego. Jest, pozbyliśmy się radiowozu.
Copy units be advised. Suspect was last seen.
Kurka wodna! A już miałem nadzieję.
Vehicle located. I'm gonna try to get around him, run a block, uh, update when I can. Losing visual. He's pulling away.
No cholera. Jestem w potrzasku. Dobra, może będzie czas, może będzie dobry moment na ucieczkę. No raczej nie. Ja nie mogę, żebym ja nie mógł im zwiać. O, coś mi się zdaje, że kamienie milowe chyba, y, fotomandaty będą w oddzielnym odcinku. I gdzie tu?
All right, I'm going to uh, try to pin him, uh, Stan.
Tutaj skomplikujemy.
He just cut through the station. ten seventy. Suspect through a gas station. Make sure hazmat is notified. He's through the block. W guys, we should have ahead of you.
Hej! Nie wyłączaj mi spowalniacza.
Bravo three two. I'm ten twenty-three.
O, cicho. No kurwa!
Attention units on the code three chase. Suspect.
Uh, I found him. We're code three.
Dobra, może będzie osta- może będzie dobry moment na ucieczkę.
Yeah, units on containment. I lost my target.
Dispatch, Charlie two nine, get fast hand above the zone. This guy can't be too far.
Dobra, nim. O, chyba tak.
Uh, dispatch, uh, two at the twelve twenty-eight twenty-nine on a suspicious uh, vehicle.
O, zmienił, zmienił się motyw przewodni pościgu.
Yeah, I think we might have him.
Ale im uciekliśmy! Superaśnie! Sweetaśnie! No, to się udało. Z- zobaczmy, ile łącznie notowań mamy ze sobą. Czy one wystarczą do pojedynku z Baronem? sto osiemdziesiąt pięć tysięcy sześćset notowań. Pięknie, pięknie, pysznie. dziesięć minut pościgu. Mija. Zmniejszanie zainteresowania. Kolejna, nie wiem czy bezużyteczna wiadomość, ale nie będziemy jej czytać.
Negative on that guy.
Dobra.
Came up
Zostały tylko kamienie milowe, ale chyba się już nie zmieszczę w tym epizodzie. Także proszę Państwa, drodzy bracia i siostry, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego epizodu.
Uh, unit on pursuit call. Suspect lost for now. Uh, you can go mobile and clear.
Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. W następnym epizodzie przedstawię Wam fotomandaty, których, których pozostało tylko trzy. Ja się z Wami żegnam. Dziękuję, że, yy, dziękuję, że byliście ze mną podczas tego odcinka. Na dzisiaj polecany utwór. Ostatnio w G T A trzy były, był zespół Vader i ja również do tego powrócę. Poczekajcie, tylko płytę wezmę. Eee, co teraz brakuje? O, nie było utworu Field of Heads. Field of Heads. Mój ulubiony utwór z płyty Impressions in Blood. Polecam wam serdecznie. I Kabal. Kabal, teraz do ciebie pytanie. Jak oceniasz dzisiejszy odcinek?
Mission accomplished.
Dzięki serdeczne, Kabal. Komputer Bractwa Nod nigdy nie zawodzi. Dobrze wie, co ma powiedzieć. Dobrze, drodzy ludziska, dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!